Cześć wszystkim, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, otwieramy najtańszy kalendarz na rynku z kosmetykami, jaki udało mi się znaleźć. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, co znajduje się w środku, to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, jest to kalendarz z aż 12 okienkami, także sprawdzimy, co będzie w środku i jak to będzie wyglądać. Natomiast ja bym chciała powiedzieć, że bardzo mi miło, że ze mną jesteście. Będę bardzo wdzięczna, jak zostawicie subskrypcję na moim kanale i zostaniecie ze mną na dłużej, bo wiele planów co do tego kanału mam i mam nadzieję, że razem z Wami będę sobie je powolutku realizować. Także zostawiamy suba, lajkujemy film i przechodzimy do otwierania tego kalendarza. Jak możecie się domyślać, kalendarz pochodzi z Action i kosztował około 20 zł. Nie pamiętam, ale podejrzewam, że teraz już jest na promocji, tym bardziej, że jest połowa grudnia. Także ja nie mogę się doczekać, aż zajrzymy do środeczka i sprawdzimy, co w nim jest. Koniecznie dajcie znać, czy mieliście ten kalendarz i jak się zapatrujecie na tego typu rzeczy. Będę chętnie czytać w komentarzach. A teraz przejdźmy do jedynki. Tylko wszystko spoko, ale na pierwszy rzut oka mam taki problem, że te numerki są tak dziwnie rozstawione, że tak jak na przykład jedynka jest na pograniczu jedenastki i jedynki. Trochę lipa, no ale dobra, będziemy to sprawdzać. Dobra, to zaczynamy od tej jedynki. Brakuje mi też miejsca, żeby włożyć tu palec i to otworzyć. W jaki magiczny sposób ja mam to tu zrobić? Ej, dobra, to mnie zaciekawiło. Okej, znalazłam. Ale to pachnie w ogóle, no. I uwaga, otwieramy jedynkę. I w jedynce mamy unicorn! O lol! Patrzcie to! Bomba do kąpieli w kształcie unicorna. Pachnie trochę jak damskie perfumy. Bardzo fajnie, tak klimatycznie, ale mega! No kozak, patrz!
Co to jest?
Kula do kąpieli.
Coś fajna.
Fajna. <laughs> Fajna, nie?
No, pachnie, ale ładnie, nie?
A zobacz, jak pachnie. Przepięknie pachnie, no. Ale petarda. Dobra, to jest pierwsza. To lecimy do kolejnej. Tylko wymacam, jak tu go tworzyć. Wcale nie jest takie proste. Trzeba wymacać całe o! Dobra, bingo. Udało się wymacać całe okienko, to lecimy do dwójki. Tutaj mamy jakiś taki trójkąt, czworokąt. Okej, tutaj mamy taki diamencik. Ten już pachnie bardziej waniliowo. Tak waniliowo, dosyć ciężko. W ogóle nie mój zapach, ale rozumiem, że komuś może się spodobać. Okej, czyli tak wygląda kolejna kula do kąpieli. Brakuje mi takiego wyżłobienia na nim. To już tak wiecie, to bardziej moja preferencja niż coś, co jest nie do przeżycia. Ogólnie całkiem spoko kształt. Lecimy do trójki. W życiu nie przypuszczałam, że będę otwierać taki kalendarz. No ale dobra, mam trójkę, macamy, macamy, macamy. Szukamy, gdzie by go tu otworzyć. Dobra, mam. Okej, i zobaczmy, co jest pod trójką. To jest trójka czy piątka? Nie, trójka, dobrze. Zobaczmy, co jest pod trójką, uwaga.
Rybi ogon, słuchajcie, syreni właściwie. Zobaczmy, jak pachnie. O, to tą czułam najbardziej, jak otworzyłam kalendarz chyba. Czekajcie, muszę to wyjąć, to nie jest wcale takie proste. Ale kozacko to wygląda, no patrzcie. Petarda. Tak, zdecydowanie to czułam. To jest taka mieszanka damskich perfum i męskich, bardzo łazienkowy zapach, powiedziałabym, że dosyć ciężki i mało kwiatowy. Także tak wygląda kolejna kula. Lecimy do czwórki i czwórka wygląda tak. O nie, bo mi się tu otwiera. Zobaczmy, gdzie tu można by go... Dobra, mam czwórkę. Ok, czyli czwóreczka wygląda w ten sposób i zobaczmy. I w czwórce. Okej. Mamy gwiazdę betlejemską, ale petarda, ale przepiękny kolor. To są typowe męskie perfumy, ciężki męski zapach, ale ładny. No spoko.
Ta, facetem pachnie.
Facetem, nie? To jest piątka, trzeba kolejny raz wymacać. Dobra, poszło szybciej niż myślałam. I zobaczmy, co jest w piątce. Uwaga, uwaga. O, chodź tutaj. I w piąteczce mamy Relax. Mama, chodź na chwilę. Co ci przypomina ten zapach? Bo on mi coś przypomina. My coś miałyśmy takiego.
Bardzo mocne.
Ja nie wiem, czy kiedyś nie kupiliśmy płynu do płukania o takim zapachu.
Tak, takim mocnym.
Takim tymiankowym wręcz. Trochę jak przyprawa.
A ja właśnie bym powiedziała, że tak kostka do toalety.
No. Ale spoko wygląda z takim wytłoczonym napisem jak najbardziej. Teraz lecimy, to była piątka, teraz będzie szóstka. Tu będą usta chyba, ale zaraz wam powiem. Tylko znajdę miejsce, co by się tu wbić. O, znalazłam. Mamy szóstkę i sprawdzamy. Zgadłam. Tutaj są usta różowe. Ten jest taki bardzo kobiecy, delikatny. Też damskie perfumy bym powiedziała, no. Bardzo fajny zapach i zobaczcie w ogóle ten kształt. No petarda, w ogóle mam nowe ustawienie światła i już widzę plusy. Także dajcie znać, jak wam się podoba. Anita chyba wreszcie po tylu latach nagrywania na YouTubie nauczyła się ustawić sobie światło, wiecie? Wcale więcej nie znaczy lepiej. To zobaczmy, co będzie w siódemce. Pewnie coś okrągłego. Uwaga. Tak, mamy gwiazdkę. To już jest cytrynowy zapach, taka typowa cytrynka łazienkowa. Dosyć ciężka i nie mój klimat, ale ogólnie wygląda całkiem fajnie. Lecimy do ósemki. I ósemkę mamy tutaj. I zobaczmy, co mamy w ósemce. Serduszko. Ale genialne są te bomby do kąpieli, jak za tą cenę. Damski, kobiecy zapach. Wybaczcie, że ja tak opisuję, ale mówię wam, co mi się kojarzy. Powiedziałabym, że delikatnie czuję taką świeżość i jakiś owocek, ale nie jakoś mocno. Nie ma napisanych nut zapachowych, więc wam nie powiem. Ale wygląda całkiem ładnie i też fajnie pachnie. To była ósemka, lecimy do dziewiątki. Tu będzie jakiś auto na pewno. Albo delfinek. Do dziewiątki.
I w dziewiątce, zobaczmy, chmurka albo ośmiornica. Nie wiem, wybierzcie sobie. Chmurkę. Świeży zapach łazienkowy, powiedziałabym. Ale też fajny. Kurczę, nie ma takich śmierdzących bomb, które by mi się tutaj nie podobały. One są specyficzne. Nie ma śmierdzących, no są specyficzne. W sensie jedne podchodzą mi bardziej, drugie mniej. No bo wiadomo, każdy ma swój gust, ale ogólnie to mega. Zobaczmy, co jest w dychę. I w dyszce, uwaga, uwaga, mamy co? Gwiazdę. Śnieżynkę, jaka śliczna! Bardzo delikatny zapach, ale podoba mi się. No, taki fajny, mleczny trochę, ale wygląda to całkiem zacnie. No zobaczcie. Spoko. W 11 mamy co? Uwaga, otwieramy 11. Już jest taki lżejszy ten kalendarz, to jest trochę prościej. Myślałam, że pachną tak samo, ale się różnią. Ta jest taka ciężka, waniliowa. No, ta jest taka ciężka, waniliowa. Żebyście zobaczyli minę mamy, jak powąchała. Petarda.
Kiedy będziemy miały wannę?
Nie wiem, mamo, też się czekam na ten dzień.
O, ale by się...
O, tu jest chyba 12. Taka, ej, patrzcie, jak skitrana jest 12. Powiedziałabyś, że to jest numer 12?
Nie, ale one wszystkie pięknie pachną, oprócz tego jednego.
Dobra, i sprawdźmy, co jest w 12.
Taki mocny, ale wiesz co, kobietki mogą lubić takie zapachy.
I w 12 mamy chyba listka, tak? Ten pachnie najmniej.
Dwunastka?
No, powąchaj.
Powinna być taka petarda, nie?
Pachnie najmniej, najdelikatniejszy jest taki.
Mhm.
Ale bardzo fajnie wyglądają. Ej, jak mam być szczera, to jak za dwie dychy, to jest fantastyczny ten kalendarz. W sensie, jak ktoś ma wannę, tak, jak ktoś ma wannę, albo w ogóle na prezent, że teraz na pewno te kalendarze będą w przecenie, kupić komuś ten kalendarz na prezent i dać do otworzenia, żeby sobie na przykład co drugi dzień otwierał, albo co kąpiel i tak dalej.
Naprawdę, w prezencie można tak dać komuś.
Fantastyczna petarda.
Naprawdę. Cena takie kalendarze?
Mega mi się podoba. Nie są po dwie dychy około? Za tyle bomb, patrzcie, to są takie ogromne bomby, nie jakieś małe kuleczki, tylko to są normalnie okrągłe, fantastyczne bomby, no hit.
Naprawdę?
Także tak, moi drodzy, dajcie mi koniecznie znać, czy otwieraliście te kalendarze, jeżeli tak, to co o nim myślicie. Ja jestem zachwycona swoim skromnym zdaniem. Koniecznie zostawiajcie suba, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska, bye! Nara!